Rzeczywistość zmienia się w odpowiedzi na obserwacje. Ale co dokładnie kryje się za tym pozornie magicznym zjawiskiem? Zanurzymy się teraz głęboko w sztukę manipulowania energią, aby współtworzyć Twoją rzeczywistość i wywoływać zdarzenia kwantowe w Twoim fizycznym doświadczeniu, wyłącznie dzięki sile Twojej uwagi. Proces ten jest mniej ezoteryczny, niż się początkowo wydaje. Zamiast tego jest to złożona gra skupienia, energii i mechaniki kwantowej, która rządzi naszym wszechświatem. Czy możesz więc zmienić swoje życie, po prostu dostosowując soczewkę swojej uwagi? Zrozumienie nauki o uwadze i rzeczywistości jest jak obserwowanie rzeki, w której prąd płynie nieprzerwanie. Tak jak nurt rzeki zawsze płynie, tak samo jest z Twoją uwagą, która kieruje przepływem energii. Ta koncepcja, choć brzmi prosto, jest niezwykle ważna. Podkreśla złożoną interakcję między uwagą a manifestacją rzeczywistości. Kiedy kierujemy naszą uwagę na cel lub pragnienie, kierujemy naszą energię na jego realizację i przyciągamy go do naszej rzeczywistości, jak ćmę do płomienia. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że kiedy w pełni zanurzysz się w jakiejś myśli, sytuacji lub scenariuszu, wkracza on w twoje życie w niezwykły sposób? To nie przypadek, ale dowód na niesamowitą moc twojej uwagi, która aktywnie kształtuje twoje życie. Korelacja między twoją skupioną uwagą a reakcją wszechświata jest niezaprzeczalnie silna. Gdziekolwiek kierujesz swoją uwagę, skutecznie kierujesz wszechświatem, aby działał na twoją korzyść. Twoja uwaga służy jako ster statku twojego życia, kierując twoją rzeczywistość w kierunku, który świadomie wybierasz. Porozmawiajmy teraz o stagnacji energii i wzorcach, które wydają się powtarzać w kółko w naszym życiu. Pomyśl o tym jak o tami blokującej przepływ rzeki. Kiedy nasza energia ulega stagnacji, utkniemy w tych powtarzających się wzorcach życia. Cykle te utrzymują się, dopóki nie uwolnimy się z kajdan zastoju energii i nie zmienimy punktu ciężkości. Tak jak rzeka może znów płynąć, gdy blokada zostanie usunięta, musimy usunąć blokady energetyczne, które uniemożliwiają nam ponowne skupienie uwagi i przekształcenie naszego życia. W ten sposób możemy stworzyć ścieżkę do bardziej satysfakcjonującego i znaczącego życia. Pamiętaj, energii nie można ani stworzyć, ani zniszczyć, można ją jedynie przekształcić z jednej formy w inną. Ten cytat Einsteina podkreśla potencjał transformacji, który w nas drzemie. Rozumiejąc i manipulując naszą energią poprzez naszą uwagę, możemy uwolnić się od powtarzających się wzorców i wywołać kwantowe wydarzenia w naszej rzeczywistości. Nie chodzi o tworzenie energii, chodzi o jej przekształcanie, a katalizatorem tej transformacji jest nic innego jak nasza skupiona uwaga. Świat działa zgodnie z prawami biegunowości, pozytywnej i negatywnej, miłości i nienawiści, światła i ciemności. Podobnie naszą uwagę można uznać za biegunową.
Ta biegunowa uwaga odgrywa istotną rolę w przyciąganiu i odpychaniu naszej rzeczywistości. Biegunowa uwaga oznacza kierowanie uwagi na jeden koniec spektrum, będąc jednocześnie świadomym istnienia przeciwnego końca. Każda sytuacja w naszym życiu ma problem i rozwiązanie. Dwa przeciwległe końce tego samego spektrum. Wyobraź sobie monetę z problemem po jednej stronie i rozwiązaniem po drugiej. Kiedy w twoim życiu pojawia się jakaś sytuacja, na której stronie monety się skupiasz? Strona, na której się skupiasz, jest stroną, którą wzmacniasz. Energetyzując problem, wzmacniasz go, podczas gdy skupiając się na rozwiązaniu, przyciągasz środki do jego przezwyciężenia. Nie chodzi o ignorowanie problemu, ale o przeniesienie perspektywy na rozwiązanie. Problem i rozwiązanie nie są dwoma odrębnymi bytami, ale dwiema stronami tej samej monety. Kierując swoją biegunową uwagę, możesz dostosować się do bardziej korzystnego końca spektrum, a tym samym głęboko wpłynąć na swoją rzeczywistość. Jeśli uważasz, że ten film był dla ciebie wartościowy do tej pory, chciałbym, abyś podzielił się tą wartością, przekazując darowiznę za pomocą przycisku Super Thanks pod filmem. Tyle, ile uważasz za słuszne i sprawiedliwe. Każdy gest uznania jest dla mnie cennym darem i to dzięki waszym darowiznom wszystko to jest możliwe. To zrozumienie biegunowej uwagi jest kluczowe dla przerwania cyklu stagnacji energii i zamanifestowania kwantowych wydarzeń w twojej rzeczywistości. Twoja skupiona uwaga jest kluczem do odblokowania transformacyjnego potencjału w tobie. Teraz, gdy omówiliśmy uwagę biegunową, zanurzmy się głębiej w inny fascynujący aspekt naszej świadomości – uwagę niepolarną lub neutralną, wszechogarniającą formę uwagi. Ten rodzaj uwagi wykracza poza dwoistość i biegunowość naszej percepcji. Neutralna uwaga jest porównywalna do stanu biernego obserwatora, który obserwuje wydarzenia i doświadczenia bez emocjonalnego zaangażowania lub uprzedzeń. Wyobraź sobie, że jesteś spokojnym jeziorem, a myśl lub sytuacja jest jak kamień wrzucony do wody. Uwaga biegunowa byłaby falami tworzonymi przez kamień, które wpływają na spokojną powierzchnię. Jednak z neutralną uwagą jesteś całym jeziorem, spokojnym, niezakłóconym, po prostu obserwującym bez zakłócania przez fale. Ta akceptacja obu końców spektrum biegunowości, bez odczuwania przyciągania lub odpychania przez którykolwiek z końców, odgrywa kluczową rolę w rozpuszczaniu rzeczywistości, w której się znajdujesz i tworzeniu nowej. Kiedy obserwujemy bez osądzania lub przywiązania, przestajemy dawać energię istniejącej rzeczywistości, powodując, że traci ona swoją solidność i możliwość wyłonienia się nowej rzeczywistości.
Jak wykorzystać tę potężną siłę neutralnej uwagi, aby zapoczątkować kwantowe wydarzenia w Twojej rzeczywistości? Chodzi o kultywowanie zrównoważonego umysłu, akceptowanie doświadczeń takimi, jakimi są i utrzymywanie zrównoważonej perspektywy. Tak jak ptak potrzebuje obu skrzydeł, aby latać, musisz rozpoznać oba końce sytuacji, aby wznieść się ponad nią i zamanifestować rzeczywistość, której pragniesz. Opanowując niepolarną uwagę, nie tylko rozpuszczasz granice swojej obecnej rzeczywistości, ale także stajesz się autorem swoich kwantowych wydarzeń i tworzysz rzeczywistość, która jest zgodna z twoimi najwyższymi aspiracjami. Moc pozytywnej i negatywnej uwagi jest również znacząca. Podstawowe prawo wszechświata mówi, że energia płynie tam, gdzie podąża uwaga. Życie reaguje nie tylko na intensywność naszej uwagi, ale także na jej treść, pozytywną lub negatywną. Kiedy skupiasz się na negatywności, strachu lub złości, przyciągasz sytuacje i doświadczenia, które rezonują z tymi wibracjami. Z kolei skupianie się na miłości, radości i wdzięczności przyciąga do twojego życia pozytywne doświadczenia. Jest to esencja prawa przyciągania, potężnej zasady, która określa, w jaki sposób nasze myśli i emocje kształtują naszą rzeczywistość. Rozumiejąc i wykorzystując prawo przyciągania, odblokowujemy potencjał manifestowania naszych pragnień i tworzenia życia pełnego obfitości, szczęścia i spełnienia. Nasze emocje zasadniczo działają jak kompas, prowadząc nasze życie przez teren niezliczonych doświadczeń. Zarówno miłość, jak i nienawiść, dwie intensywne emocje, mogą stworzyć potężny cykl przyciągania i odpychania. Rozważ to. Kiedy głęboko coś kochasz, naturalnie skupiasz na tym swoją uwagę. A kiedy czegoś bardzo nie lubisz, często nie możesz przestać o tym myśleć. Niezależnie od tego, czy jest to miłość, czy nienawiść, cel twojej uwagi sygnalizuje wszechświatowi, aby przyniósł więcej tego samego, co kształtuje twoją rzeczywistość w głęboki sposób. Zrozumienie naszego instynktownego strachu i trybu przetrwania jest kolejnym kluczowym aspektem. Strach jest naturalną reakcją na potencjalne niebezpieczeństwo, utrzymywał naszych przodków przy życiu. Jednak we współczesnym świecie strach ten jest często uwarunkowany i utrzymuje się nawet wtedy, gdy nie ma bezpośredniego zagrożenia. Ten uporczywy strach utrzymuje nas w ciągłym trybie przetrwania, w którym jesteśmy bardziej skłonni skupiać się na negatywności, a tym samym przyciągać jej więcej do naszego życia. Rozpoznając i zajmując się tym głęboko zakorzenionym strachem, możemy uwolnić się od tego cyklu i stworzyć bardziej pozytywne i satysfakcjonujące życie. Uświadamiając sobie nasz strach, możemy podjąć świadomą decyzję o przeniesieniu naszej uwagi z negatywności na pozytywność, tworząc falę pozytywnego przyciągania w naszym życiu.
Pamiętaj, że moc kształtowania naszej rzeczywistości leży w naszych rękach, a dokładniej w niezachwianym skupieniu naszej uwagi i intencji. Społeczeństwo, zwłaszcza za pośrednictwem mediów i platform społecznościowych, ma ogromny wpływ na nasze skupienie i percepcję. Często znajdujemy się w ciągłym strumieniu informacji, które nas otaczają, czyniąc nas mimowolnymi widzami rzeczywistości charakteryzującej się strachem i negatywnością. Programy informacyjne, media społecznościowe, a nawet kolumny plotkarskie tworzą skomplikowane narracje strachu, tragedii i skandali, które przyciągają naszą uwagę i wprowadzają nas w pętlę negatywności. Ta nieustanna fala przerażających treści sprawia, że oczekujemy podobnych doświadczeń w naszym życiu. Ważne jest, aby rozpoznać ten wzorzec i aktywnie poszukiwać alternatywnych źródeł informacji i narracji, które promują pozytywne nastawienie, rozwój i odporność. Porozmawiajmy teraz o głębokiej roli gniewu, strachu i dumy w manipulacji społecznej. Te niezwykle silne emocje są często wykorzystywane przez różne segmenty społeczeństwa do wpływania na nastroje społeczne i manipulowania nimi, często z daleko idącymi konsekwencjami. Kampanie polityczne i strategie reklamowe wykorzystują te emocje, aby wpływać na decyzje i zachowania, wykorzystując zbiorową siłę strachu, katalizujący potencjał gniewu i budujący lojalność charakter dumy. Kiedy jednak manipuluje się tymi emocjami, mogą one prowadzić do zwiększenia podziałów, nasilenia konfliktów i wrogości, utrwalając rzeczywistość pełną negatywnych doświadczeń. Wreszcie, nasze osobiste relacje często odzwierciedlają wzorce ukształtowane przez przeszłe traumy, doświadczenia z dzieciństwa, poprzednie związki i inne ważne wydarzenia życiowe. Wzorce te kształtują nasze przekonania i postawy dotyczące miłości, zaufania i więzi. Pozostawione bez opieki, wzorce te powtarzają się w naszych związkach i powodują, że przyciągamy partnerów, którzy wywołują te znajome i często bolesne uczucia. Aby uwolnić się od tych powtarzających się wzorców, musimy stawić czoła i wyleczyć nasze traumy z przeszłości, co pozwoli nam zmienić nasze skupienie, a tym samym naszą rzeczywistość. Pamiętaj o mądrych słowach Alberta Einsteina. Nie możemy rozwiązywać naszych problemów z tym samym nastawieniem, które je spowodowało. Znaczenie uwagi niepolarnej w obszarze rozwoju osobistego jest ogromne. Niepolarna lub neutralna uwaga jest kluczowym narzędziem, które pozwala nam doświadczać wydarzeń i traum bez pochopnego oceniania ich jako pozytywne lub negatywne. Zamiast tego świadomie obserwujemy je takimi, jakimi są, zwykłymi wydarzeniami w ciągłym tańcu życia. Nasze traumy i trudne doświadczenia mogą często wydawać się górami nie do pokonania, które rzucają długie cienie na nasze obecne życie. Jednak neutralna świadomość pozwala nam postrzegać te doświadczenia nie jako przeszkody, ale jako okazję do rozwoju, samopoznania i głębszego zrozumienia. Obserwując nasze uczucia bez osądzania lub oporu, możemy skuteczniej przetwarzać traumę i pozwolić jej przepływać przez naszą świadomość bez utrwalania się lub utrzymywania negatywnego wpływu. Często nieświadomie wzmacniamy negatywne doświadczenia, poświęcając im nadmierną uwagę i znaczenie, co powoduje ich dalsze osadzenie w naszej świadomości. Jednak poprzez neutralną obserwację rozbrajamy te doświadczenia i usuwamy ich zdolność do utrwalania negatywności w naszym życiu. Neutralna uwaga ma również moc rozpuszczania. Ta forma uwagi jest porównywalna do światła, które świeci na nasz wewnętrzny świat bez osądzania. Kiedy oświetlamy nasze doświadczenia w ten sposób, cienie negatywności zaczynają zanikać, a uzdrowienie i transformacja mogą mieć miejsce. Tak jak słońce topi poranny szron, tak ciepłe światło neutralnej obserwacji może rozpuścić nasze lęki, wątpliwości i ból oraz utorować drogę do rzeczywistości wzrostu, odporności i pozytywności. Głęboko w nas istnieje znacząca interakcja między uczuciami i myślami, która kształtuje naszą rzeczywistość. To wzajemne oddziaływanie można porównać do ciągłego przypływu i odpływu oceanu. Nasze myśli, podobnie jak fale, pojawiają się na powierzchni, ale nieustannie wpływają na nie prądy naszych emocji. Energia naszych emocji działa jak potężny katalizator, tworząc fale i kształtując nasze myśli, które ostatecznie kształtują naszą rzeczywistość. Negatywna uwaga może działać na nasze myśli jak burza na spokojnym jeziorze, zakłócając harmonijną wymianę między sercem a umysłem. Skupiając swoją wyobraźnię na pożądanej rzeczywistości, nadajesz swojej energii wyraźny kierunek, aby zamanifestować wydarzenia kwantowe. Ważne jest, aby nie zniechęcać się, gdy napotykasz niepowodzenia. Te niepowodzenia są jedynie kamieniami milowymi na twojej drodze do tworzenia rzeczywistości. W wielkiej podróży życia jesteśmy tkaczami, a nasze myśli i energia są nićmi. Świadomie kierując naszą uwagą i zachowując spokój, kierujemy igłą naszej rzeczywistości, szyjąc ścieg po ściegu piękny obraz, który dla siebie wybraliśmy. Podsumowując, uwaga jest najpotężniejszym narzędziem kształtującym naszą rzeczywistość. Można ją porównać do latarki w ciemnym pokoju. Gdziekolwiek świecimy światłem, oświetlamy różne aspekty naszej rzeczywistości i tworzymy nasze unikalne postrzeganie życia. Jeśli cofniemy się do starożytnej mądrości, odkryjemy, że wiele nauk duchowych podkreśla moc uwagi. Budda powiedział kiedyś: jesteśmy tym, o czym myślimy. Wszystko, czym jesteśmy, jest tworzone przez nasze myśli. Kształtujemy świat naszymi myślami.
We współczesnym kontekście nauki te znajdują potwierdzenie w fizyce kwantowej, która pokazuje, że nasza obserwacja, nasza uwaga wpływa na rzeczywistość, której doświadczamy. W ten sposób nasza uwaga staje się pomostem między metafizycznym światem myśli a fizycznym światem rzeczywistości. Proces akceptacji, przekierowania i wyboru jest transformującym cyklem, który zaczyna się od spokoju, a kończy na tworzeniu pożądanych zdarzeń kwantowych. Akceptacja pozwala nam uznać naszą obecną rzeczywistość. Spokój pomaga nam nie pozwolić, by na nas wpłynęła, a poprzez świadomy wybór kierujemy naszą uwagę na rzeczywistość, którą chcemy zamanifestować. Moje ostatnie przemyślenia są zachętą do praktykowania tej trzystopniowej metody. Pamiętaj, że krosno życia jest w Twoich rękach, a nici Twoich myśli i energii są dostępne do tkania. Skupiając swoją uwagę, zachowując spokój i dokonując świadomych wyborów, możesz stworzyć piękny gobelin swojej rzeczywistości, ścieg po ściegu. Wejdź w swoją moc, wykorzystaj swoją boską zdolność do tworzenia i przekształcania swojej rzeczywistości. Jak trafnie powiedział Rumi, wszechświat nie jest poza tobą. Spójrz w głąb siebie. Wszystko, czego pragniesz, już masz. Moc kształtowania twojej rzeczywistości leży w tobie. Rozumiejąc mechanikę uwagi, energii i świadomości, możesz aktywnie uczestniczyć w tworzeniu pożądanych okoliczności życiowych. Ważne jest, aby pamiętać, że proces ten nie jest jednorazowym aktem, ale ciągłym przepływem, który nieustannie ćwiczysz. W każdej chwili masz możliwość przekierowania swojej uwagi i skupienia się na problemach lub rozwiązaniach, negatywach lub pozytywach, obawach lub miłości. Te decyzje wpływają na to, jak rozwija się twoja rzeczywistość. Ważnym elementem, który jest często pomijany, jest moc intencji. Twoja intencja kieruje kierunkiem twojej uwagi. Kiedy stajesz się jasny co do tego, czego naprawdę chcesz, jakie są twoje najgłębsze pragnienia i cele, nadajesz swojej uwadze jasny kierunek. Intencja i uwaga pracują ramię w ramię, aby skierować twoją energię w pożądanym kierunku. Twoja intencja jest nasieniem, a twoja uwaga jest wodą i światłem, które pozwalają temu nasionu rosnąć. Cieszę się, że jesteś z nami w tej podróży do tej pory. Jeśli to wideo poruszyło twoje serce lub przyniosło ci nowe spostrzeżenia, byłoby wspaniale, gdybyś naprawdę nas wspierał. Możesz zostać członkiem kanału. Możesz to łatwo zrobić za pomocą linku w opisie pod tym filmem. Wtedy będziesz mógł zobaczyć wszystkie nowe filmy, zanim zostaną one upublicznione dla wszystkich innych. Jeśli zdecydujesz się to zrobić, dziękujemy. W końcu wszyscy jesteśmy tutaj, aby wspólnie się rozwijać i uczyć, a Twoje wsparcie jest światłem, które oświetla naszą ścieżkę. Jeśli masz trudności z zastosowaniem tego procesu, zacznij od małych kroków. Obserwuj, gdzie inwestujesz swoją uwagę w codziennym życiu.
Żądaj sobie pytanie, czy spędzasz więcej czasu skupiając się na problemach czy rozwiązaniach. Jeśli zauważysz, że często skupiasz się na negatywnych rzeczach, poćwicz świadome przesuwanie tej uwagi. Nie oznacza to ignorowania problemów, ale raczej ukierunkowanie umysłu na możliwości i rozwiązania. Kultywowanie pozytywnego środowiska emocjonalnego jest również kluczowe. Emocje są potężnymi wzmacniaczami uwagi. Pozytywne emocje, takie jak radość, wdzięczność i miłość, podnoszą Twoje wibracje i zwiększają moc Twojej uwagi. Z kolei negatywne emocje, takie jak strach, złość czy zazdrość, obniżają Twoje wibracje i blokują przepływ energii. Dlatego tak ważne jest, aby kultywować swoje stany emocjonalne i świadomie wybierać stan emocjonalny, w którym pozostajesz. Aby pogłębić ten proces, pomocne może być rozwinięcie codziennej praktyki medytacji lub uważności. Praktyki te pomagają Ci obserwować ciągły przepływ Twoich myśli, nie dając się im ponieść. Promują zdolność do tworzenia przestrzeni wewnętrznego spokoju i jasności, w której możesz świadomie kierować swoją uwagą. Medytacja może pomóc Ci rozwinąć spokój, abyś nie reagował natychmiast w trudnych sytuacjach, ale mógł reagować z jasnością i świadomością. Pod koniec dnia prawdziwa moc leży w zjednoczeniu uwagi i intencji, aby świadomie uczestniczyć w tworzeniu swojej rzeczywistości. Jesteś twórcą własnego doświadczenia, a opanowując swoją uwagę, opanowujesz swoje życie. Wyobraź sobie, co jest możliwe, gdy świadomie tworzysz każdą chwilę, skupiając swoją uwagę na pozytywach, rozwoju i rozwiązaniach. Na koniec pamiętaj, wszystko, czego chcesz doświadczyć w swoim życiu, jest już w tobie. Kluczem jest rozpoznanie tej wewnętrznej mocy i wykorzystanie jej do zamanifestowania rzeczywistości, której pragniesz. Twoja uwaga, energia i intencja to narzędzia, które masz do dyspozycji, aby stworzyć rzeczywistość pełną obfitości, radości i spełnienia. Jak mówi stare powiedzenie, gdzie uwaga, tam energia. Wykorzystaj tę zasadę, aby stworzyć życie, jakiego pragniesz, krok po kroku, chwila po chwili. Podróż do świadomego kreowania swojej rzeczywistości to ciągły proces, który wymaga cierpliwości i poświęcenia. Nie ma drogi na skróty, ale każda świadoma decyzja o przekierowaniu swojej uwagi przybliża cię do życia, którego pragniesz. Nie chodzi tylko o wprowadzanie dużych zmian, ale także o małe, codzienne chwile, w których możesz kierować swoją energią. Każda z tych decyzji ma wpływ na twoje ogólne doświadczenie. Pamiętaj, że wyzwania i przeszkody w życiu są nieuniknione.
Są one naturalną częścią procesu rozwoju. Ale to, jak zareagujesz na te wyzwania, zależy od tego, gdzie skierujesz swoją uwagę. Kiedy utkniesz w trudnościach lub negatywnych uczuciach, możesz wykorzystać to jako okazję do skupienia się na rozwiązaniach, lekcjach i potencjale transformacji. Kolejnym potężnym narzędziem w tej podróży jest siła wdzięczności. Wdzięczność pomaga skupić się na tym, co już działa dobrze w twoim życiu, a nie na tym, czego ci brakuje. Podnosi twoje wibracje, łączy cię z pozytywnymi energiami i tworzy wewnętrzną postawę obfitości. Kiedy skupiasz się na byciu wdzięcznym za to, co masz, przyciągasz do swojego życia więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Wdzięczność jest katalizatorem pozytywnej transformacji twojej rzeczywistości. Praktyczne kroki w celu włączenia tych zasad do twojego codziennego życia mogą obejmować codzienną uważność poprzez rozpoczynanie każdego dnia od chwili ciszy lub medytacji, aby oczyścić myśli i ustalić intencje na dany dzień. Ta praktyka pomoże ci świadomie dostosować swoje skupienie, zanim zaczną się wyzwania dnia. Dziennik wdzięczności może pomóc zwrócić uwagę na obfitość w twoim życiu, poświęcając kilka minut każdego dnia na zapisanie tego, za co jesteś wdzięczny. Ćwiczenia oddechowe mogą pomóc ci skupić się na tu i teraz, gdy przytłaczają cię negatywne myśli lub uczucia. Ćwicz także świadome działanie, zadając sobie pytanie, czy twoje wybory przybliżają cię do życia, które chcesz stworzyć. Wizualizowanie swoich celów jest również skutecznym sposobem na regularne wyobrażanie sobie przyszłości, którą chcesz zamanifestować i żywo wyobrażać sobie osiągnięcie swoich celów. Ważne jest, aby być dla siebie cierpliwym. Zmiana nie następuje z dnia na dzień, a proces świadomego kierowania swoją uwagą wymaga praktyki i wytrwałości. Jednak im więcej ćwiczysz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że faktycznie masz moc kształtowania swojej rzeczywistości. Samoakceptacja jest tutaj kluczowa, aby uniknąć popadania w samokrytykę lub negatywne wzorce myślowe w trudnych chwilach. Każde niepowodzenie, każda chwila zwątpienia jest okazją, aby zacząć od nowa i ponownie skupić się na tym, co jest naprawdę ważne. Pamiętaj, że zawsze masz wybór, w jaki sposób reagujesz na życie. Świat wokół ciebie jest zwierciadłem twojego wewnętrznego świata. Im bardziej dostosujesz swoje myśli, uczucia i intencje do rzeczywistości, której pragniesz, tym bardziej świat zewnętrzny będzie odzwierciedlał tę wewnętrzną harmonię. Jesteś twórcą własnego doświadczenia i poprzez świadome kierowanie swoją uwagą i energią możesz kształtować swoją własną rzeczywistość. Zawsze pamiętaj, że prawdziwa moc leży w tobie. Krok po kroku, myśl po myśli, decyzja po decyzji, tworzysz rzeczywistość, w której chcesz żyć. Bądź cierpliwy wobec siebie, pozostań skupiony i zaufaj swojej wewnętrznej sile, aby kształtować świat wokół siebie zgodnie z własnymi pomysłami. Świadome kształtowanie swojej rzeczywistości nie kończy się na rozpoznaniu swojej wewnętrznej siły.
Jest to raczej ciągła podróż, w której każdego dnia dostosowujesz się do nowych warunków. Każda chwila daje ci możliwość świadomego decydowania o tym, gdzie skupić swoją uwagę i jak wykorzystać swoją energię. Nawet w najtrudniejszych chwilach moc zmiany jest w twoich rękach. Ta podróż wymaga cierpliwości, współczucia dla samego siebie i chęci ciągłego wstawania i posuwania się naprzód, gdy napotykasz przeszkody. Kolejnym kluczowym aspektem tego procesu jest umiejętność odpuszczania. Często trzymamy się pewnych oczekiwań i wyobrażeń o tym, jak powinno wyglądać nasze życie i trzymamy się ich nawet wtedy, gdy już nam nie służą. Odpuszczenie nie oznacza rezygnacji z twoich pragnień lub celów, ale uwolnienie się od ograniczeń dotyczących tego, jak i kiedy powinny się one zamanifestować. Rozwijając zaufanie do procesu i pozwalając życiu rozwijać się naturalnie, otwierasz się na nowe możliwości, które często wykraczają poza twoje pierwotne pomysły. To zaufanie do przepływu życia wymaga gotowości do porzucenia iluzji kontroli i zamiast tego działania z postawą otwartości i akceptacji. Kiedy jesteś gotów odpuścić i zaufać wszechświatowi, tworzysz przestrzeń dla cudów, które manifestują się w twoim życiu. Jest to balansowanie między skupioną intencją a odpuszczeniem wyniku, co pozwala ci uzyskać dostęp do najgłębszych sił wszechświata. Podczas tej podróży pomocne jest przypominanie sobie, że nie jesteś sam. Energia, która cię otacza, jest potężnym sprzymierzeńcem, który pomoże ci zamanifestować twoje pragnienia. Istnieją siły we wszechświecie, które zawsze są po twojej stronie, aby cię wspierać, gdy działasz świadomie i z intencją. Jesteś częścią większej całości, a energia, którą wysyłasz w świat, zawsze do ciebie wróci. W końcu ważne jest, aby znaleźć zdrową równowagę między świadomością a łatwością. Chociaż celowe kierowanie swoimi myślami, uczuciami i energią jest potężne, nie możesz zapominać o cieszeniu się chwilą, życiu i znajdowaniu radości w tu i teraz. Magia życia często tkwi w małych, codziennych chwilach, w łączeniu się z innymi, w uśmiechu nieznajomego, w pięknie natury lub w poczuciu wdzięczności za wszystko, co już tu jest. Sztuka świadomego kształtowania swojego życia polega na tym, aby rozpoznać swoją moc, ukierunkować swoją energię i jednocześnie pozostać w harmonii z naturalnym przepływem życia. W ten sposób nie tylko tworzysz rzeczywistość, która odpowiada twoim najwyższym celom, ale także życie pełne radości, obfitości i wewnętrznego spełnienia. Krok po kroku, chwila po chwili, kształtujesz świat wokół siebie, dzięki sile swojej uwagi i świadomemu wyborowi sposobu, w jaki jej używasz. Zaufaj sobie, temu procesowi i niesamowitej zdolności, która w tobie drzemie, by stworzyć rzeczywistość odzwierciedlającą twoje najgłębsze pragnienia.